Też macie wrażenie, że w tych czasach gloryfikujemy, gdy komuś nie zależy? Jak sukces to najlepiej z przypadku i z dnia na dzień. A jak się starasz, to znaczy, że jesteś cringe'owa. Być może nie boisz się porażki. Być może boisz się, że ktoś zauważy, że się starasz i ci nie wychodzi. Pięć lat temu razem z moim chłopakiem zdecydowaliśmy, że chcemy założyć kanał na YouTubie, ale zanim to zrobiliśmy, stwierdziliśmy, że najlepszym pomysłem na to będzie przygotowywanie się do tego, tworząc do tak zwanej szuflady. Pozornie mogło się wydawać, że to jest mądra strategia. Wiecie, zdobywanie doświadczenia, zanim się pokażemy światu, ale w rzeczywistości była to tylko taka elegancka forma ucieczki, bo to tworzenie do szuflady nie wymagało od nas żadnej odwagi i wcale nie tworzyliśmy tak, jakbyśmy faktycznie tworzyli do ludzi i mieli to opublikować. Często odpuszczaliśmy, robiliśmy rzeczy byle jak, bo przecież to nie było na serio, to miała być tylko taka próba generalna. I uwierzcie mi, że tak bardzo baliśmy się tej opinii innych, że musieliśmy najpierw wyjechać do Szwecji, żeby odważyć się w ogóle kliknąć publikuj. I co na dzisiejszy czas wydaje mi się trochę abstrakcyjne, biorąc pod uwagę, że internet to internet i nie ma znaczenia, gdzie się znajdujemy, ale wtedy uciekaliśmy przed potencjalnymi spojrzeniami znajomych z Polski, przed tłumaczeniem się i konfrontacją. I choć faktycznie po latach widzę, że to, co tam wrzucaliśmy, to oczywiście był cringe i nikt na szczęście z Was już tego nigdzie nie znajdzie, to był to też początek pewnego procesu. Był brzydki, był niepewny, był frustrujący, ale był też na pewien sposób nasz. I bez tego początku nie byłoby mnie chociażby tu, gdzie jestem teraz. I przez te ostatnie kilka lat zrozumiałam, że jeśli chowasz się przed światem z tym, co masz do powiedzenia, to tak naprawdę nie chronisz się przed porażką. Ty skazujesz się na stagnację. Bo nie ma takiej opcji, że wytrenujesz się do perfekcji, zanim zaczniesz. Bo to jest trochę tak, jakbyś chciała nauczyć się grać w koszykówkę, ale skupiała się tylko i wyłącznie na rozgrzewce, nigdy nie wchodząc na mecz. Może masz folder z pomysłami, których nigdy nie pokazałaś światu, notatki, rolki, grafiki w Canvie i nic z tego nie wychodzi na światło dzienne, bo nie jest jeszcze gotowe i doprecyzowane. Pozornie boisz się zerowych wyświetleń, ale tak naprawdę boisz się tego, że ktoś zobaczy, co tworzysz i napisze: ale cringe. Wydaje ci się, że ukrywając się w cieniu nie możesz zawalić, ale jednocześnie nie możesz też odnieść jakiegokolwiek sukcesu. Dlatego jeśli masz dość stania w miejscu, to dobrze, bo ja też nie chcę, żeby ten film był tylko i wyłącznie miłą refleksją, ale jednocześnie wiem, że to nie jest łatwe, dlatego przygotowałam dla Ciebie trzy konkretne wskazówki, które możesz wdrożyć jeszcze dziś i mam nadzieję ruszyć do przodu. A dla tych, którzy chcą już w ogóle ruszyć z kopyta, z konkretnym planem działania na kolejne dziewięćdziesiąt dni, stworzyłam e-booka Ambicja to za mało, jak osiągnąć więcej w trzy miesiące niż inni w rok.
E-book pomoże Ci ogarnąć ten chaos, zwłaszcza jeśli jesteś osobą, która ma wiele różnych zainteresowań i ma problem z tym, że nie wie, co wybrać, cały czas się rozprasza i ma wrażenie, że mimo wysokich ambicji ciągle stoi w miejscu. Link do niego znajdziesz w opisie lub na hej tu jess kropka p l. A teraz wracamy do wskazówek. Przestań pytać się innych i googlować, od czego zacząć. Zacznij po prostu zaczynając. Nie ma tak naprawdę idealnego przepisu, planu na sukces, nie ma magicznej metody. Każda historia jest inna i szukanie tego idealnego złotego środka to często tak naprawdę opóźnianie startu. A ja już dobrze wiem, że Ty zapewne masz problem z tym, że za długo tkwisz w tej fazie przygotowania, fazie researchu i masz wrażenie, że cały czas powinnaś wygooglować jeszcze więcej i więcej, zanim faktycznie zaczniesz działać. A to nieprawda. Zaczynasz zaczynając, podejmując decyzję i dotrzymując sobie słowa. Zazwyczaj odbywa się to bez fanfarów, bez lajków i najczęściej towarzyszy też temu takie uczucie trochę może samotności i poczucia, że nie ma tak naprawdę wielu osób, które to widzą i ci kibicują. Jesteś ty, tylko ty i ten moment, w którym mówisz sobie, dobra, robię to. Ten moment, w którym mówisz sobie, dobra, założę to konto na Instagramie, zmontuję tę pierwszą rolkę, pójdę na tę siłownię i wiele innych. A potem, stara, lepiej uzbrój się w cierpliwość, bo w tym momencie jeszcze absolutnie nic się nie zmieni, ale jednocześnie wszystko się zmieni. Innymi słowy, to nie będzie taki przełomowy moment, który zmieni Twoje życie w jeden dzień, ale ma szansę przynieść Ci rezultaty za kilka miesięcy lub może nawet lat. I znowu, wiem, że pewnie boisz się być cringe'owa, boisz się być na taką, której zależy i broń Boże, jeszcze jej się nie udaje, ale uwierz mi, lepiej być cringe'owa niż za trzy lata stać dalej w miejscu i mówić sobie, kurde, żałuję, że wtedy nie zaczęłam. Lekcja numer dwa, czyli feedback to nie jest Twój wróg, a Twój G P S. W szkole nauczyli nas, że feedback wiąże się zazwyczaj z krytyką, a czerwony długopis do dzisiaj kojarzy nam się z wylistowywaniem naszych negatywów. Ale prawdziwy feedback to wcale nie muszą być same negatywy. Możesz to potraktować po prostu jako informację zwrotną. Innymi słowy, jeśli marzysz o publikowaniu treści w social mediach, ale tego nie robisz, to tak naprawdę nie tylko nie wiesz, co ulepszyć, ale też nie wiesz, co działa i co ludzie w tobie lubią i cenią. Nie popełniaj tego błędu, który ja popełniłam właśnie z moim chłopakiem pięć lat temu, czyli nie twórz tylko i wyłącznie do szuflady, a faktycznie odważ się pokazać to światu, bo jestem przekonana, że masz mnóstwo ciekawych rzeczy do powiedzenia, których mnóstwo osób chciałoby posłuchać. Content warto traktować trochę biznesowo, bo to też w pewnym sensie jest jakiś produkt, który musisz najpierw wypuścić na rynek, zebrać feedback, wrócić, ulepszyć go i znowu wypuścić i tak w kółko. I nie chodzi mi oczywiście o to, żebyś ty teraz uzależniała się od algorytmu i robiła tylko i wyłącznie to, co podoba się innym, a nie to, co podoba się tobie, ale jeśli chcesz traktować to na poważnie i faktycznie zyskać z tego jakieś benefity, to będziesz musiała zachowywać się jak twórczyni, która wie, że tworzy dla kogoś po drugiej stronie i która chce zmienić coś w życiu chociażby jednego odbiorcy. I w tym wszystkim musisz unikać bycia perfekcjonistką, która dopieszcza wszystkie detale, które nie mają absolutnie żadnego znaczenia, spowalniają ten proces tylko i wyłącznie po to, żeby nikt nie mógł się do ciebie przyczepić. Choć uwierz mi, ludzie jak będą chcieli, to i tak zawsze coś znajdą. Innymi słowy, nieważne co robisz, czy jest to tworzenie kontentu, czy jakiś inny projekt, Wyjdź z tym do ludzi, pokaż się światu, mów o tym, czym się zajmujesz i uwierz mi, że okazje będą spływały do ciebie same. Finally, lekcja numer trzy, czyli przestań komplikować i rób rzeczy, które są wręcz podejrzanie proste. Ambitni ludzie mają tendencję do tego, żeby utrudniać sobie życie i z takiego prostego procesu robić coś turbo skomplikowanego. Jak coś jest za łatwe, to wydaje nam się podejrzane, więc robimy jakieś tabelki, Excele, ściągamy aplikacje, kupujemy kolorowe planery, zamiast po prostu zacząć działać i zrobić tę jedną podejrzanie prostą rzecz. Tymczasem znowu ten sukces, jakkolwiek go rozumiesz, on nie przychodzi z jakichś magicznych trików, magicznych schematów. On przychodzi z naprawdę prostych rzeczy, które konsekwentnie powtarzasz przez długi, długi czas. Innymi słowy, załóżmy, że chcesz zdobyć pierwsze pięćset subskrypcji na YouTubie. Jedyne, co musisz robić, to po prostu regularnie dodawać filmy. That's it. Nie ma tu nic więcej, nic skomplikowanego, nie ma magicznej drogi na skróty. Po prostu musisz publikować regularnie. Większość ludzi nie ponosi porażki dlatego, bo robią za mało. Ponoszą porażkę, bo nigdy nie robili tych prostych rzeczy wystarczająco długo. I uwierz mi, sama zrozumiałam to może dwa, trzy lata temu, ale wtedy wszystko się u mnie zmieniło. Nagle zaczęłam realizować swoje cele, bo uzbroiłam się w cierpliwość, w tę dyscyplinę, w konsekwencje i zaczęłam doceniać te pozornie małe rzeczy, które wcześniej ignorowałam. Dlatego please, nie komplikuj, bo boisz się ruszyć. Ten perfekcjonizm to zazwyczaj po prostu tylko elegancka forma prokrastynacji. Jeśli masz coś, co leży w twoich wersjach roboczych, w tak zwanej szufladzie, to wrzuć to i pokaż to światu. Nie po to, żebyś dzisiaj właśnie zmieniła swoje życie, ale po to, żeby przestać się chować w cieniu i czekać na lepszy moment, który tak naprawdę nigdy nie nadejdzie. Nawet jeśli ktoś zobaczy, że próbujesz i ci nie wychodzi, to to jest okej, bo być może dzisiaj ci nie wychodzi, ale kto wie, co będzie za rok czy dwa. I pamiętaj, że ci, których podziwiasz, na których miejscu chciałabyś się znaleźć, zazwyczaj nie będą cię hejtować, a będą cię hejtować ci, którzy z jakiegoś powodu są zdenerwowani faktem, że postanowiłeś coś zmienić. Dlatego pozwól sobie być cringe'ową, bo to właśnie ta wersja ciebie, ta niedoskonała, ale odważna, sprawi, że za dwa, trzy, może cztery lata podziękujesz sobie za to, że wtedy zaczęłaś. Jeśli masz ochotę na więcej treści tego typu, to koniecznie zajrzyj do filmu, który wyświetli Ci się tutaj na ekranie, a my widzimy się w następnym już za tydzień. Bye!